Elo, wygraj sobie takie rękawice, zostaw jakiś komentarz oraz nick z Discorda, po czym wbij na Discord, link oczywiście w opisie, wyślij potwierdzenie użycia kodu. Elo, elo, witam serdecznie w nowym odcinku, oczywiście ze strony G cztery Skins. Widzowie, przypominam wam, abyście korzystali z kodu Szymonekk, który daje wam plus pięć procent do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start. Skrzyneczka Milspec, cyk, złoty sześćdziesiąt, zobaczmy, czy mamy szczęście w tym odcinku. trzydzieści groszy za free, możesz sobie odebrać dzisiaj najlepsza seria na kanale, czyli bitwy do tysiąca w tym odcinku złoty. Aż zobaczymy. Myślę, że zaczynamy z grubej rury i walimy na dwóch. Konduktor. Uważam, że jeśli ktoś ma tysiąc złotych, to tak zwane one tap na ryzyko i luj, nie? Konduktor naprawdę może fajnie oddać, ale może też zabrać, tak? No to jest mimo wszystko procentowa, ale jeśli ktoś lubi ryzyko, to może wam dać. Oczywiście mimo, że nie dać, wam może dać, mimo, że dać. Tak jak w tym momencie daj nam sześć siedemset. Tak jest. Pula, pula, pula. dwanaście tysięcy. Tak to się robi. Widzowie, ale pamiętajcie, mi dało wam nie musi, ale może. Jest już fajnie, dwanaście koła, możemy lecieć na grubo w tym odcinku. Także ja bym zrobił tak i za czterysta taką. Tak zwane na ryzyko, na czterech. No to już jest fajna kosa. Cyk, cyk, tutaj motylek, tu M dziewięć, no. Oczywiście ta M dziewięć, co właśnie widzicie, macie na lewo, możecie ją wygrać. Więcej informacji na Discordzie, link w opisie. Tak samo i tak wchodzicie pewnie na Discorda, bo chcecie wygrać eleganckie rękawiczki, które widzieliście, i Arnold właśnie też trafia rękawiczki, tylko droższe, ale moim zdaniem brzydsze. Zapraszam ser- Glock Fade siedem dwieście. Co to w ogóle jest za bitwa, nie? Jeszcze raz z tej skrzynki, nie? Co jest, jak ona dzisiaj daje? Uuu. Dobra, walimy za dwieście. I wracając, możesz sobie wygrać rękawice za darmo, całkowicie, wystarczy, że użyjesz kodu Szymonek, kiedy wyślesz yy, raz na tydzień chyba tam jest info, raz tak, raz tygodniowo będę dawał pingi na Discordzie, musisz wysłać potwierdzenie, że używasz tego kodu, tak. Yy, no i to w sobie tyle, nie? I komentuj ten film, daj jakiś fajny komentarzyk, będzie mi miło, link, yy, link, nick z D C i w sumie tyle, nie? I możesz sobie zgarnąć fajne glowsy za friko. M dziewięć to już nie będę się tak rozwijał. Co jest? Rozwijał. Masz informację na D C. Dobra, jeszcze raz. To jest chore. Czajcie to? siedem tysięcy. Glock. siedem tysięcy. Glock za siedem tysięcy złotych, nie? Sprzedajemy to i to. Cyk, cyk. dwanaście tysięcy. szesnaście tysięcy pula. No, myślę, że w tym odcinku fajnie sobie możemy pójść. Myślę, że możemy sobie fajnie pójść. Także uwaga. Hop. Oj, to jest drogie, to jest drogie. tysiąc pięćset. Dobre, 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 dobre. Już plusik.
O nie. Nie, mamy, mamy, mamy. To się... Te... Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz. Uwaga, uwaga. Puh! Mam to. Tu dwieście. Oj, nie wiem. tysiąc. Mamy to. trzysta złotych profitu. Si, człowieku, cztery. No i mamy dwadzieścia koła w tym odcinku, nie? No widzowie, to jest protyp jak zarobić, tak? Można powiedzieć dyszka, nie? Gdzie dyszka? dwanaście. Mieliśmy osiem. Mieliśmy osiem, nie? A tu już jest człowieku tako. Fajne, moim zdaniem skrzynki są te. Do, za, do tysiaka, nawet na czterech dam. To moim zdaniem jest fajna bitwa. Naprawdę może fajnie oddać. Także moim zdaniem warto. Uwaga. Cztery skrzyneczki na czterech. Możemy też pójdziemy może defaultowo. Jednego konduktora otworzymy. Zobaczymy, jak to otwiera, jak to daje na defaulcie, jak to otworzymy. No i zobaczmy, pierwsza skrzynka. No fajnie, tu są itemy, tutaj jest chyba M K, najdroższa za osiemset. No i Orionik. Orionik daje nam, no dużo, no niestety nie nam, dla bota, ale ujojo, wow, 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 ale pula, ale pula, ale pula, ale o, A W K, dobrze, gonimy go, nawet wygrywamy, wygrywamy. Ostatnia skrzynka, proszę, proszę, proszę. Jest, nie, M K osiemset, przegraliśmy chyba. Tutaj dwieście, tysiąc, nie, sto złotych, nie, sto złotych, sto, sto złotych, najgorzej, sześć koła, nie? Ale by to było dobre, kurde. Szkoda, szkoda, szkoda. Konduktor, zobaczmy sobie defaultowo jak to oddaje. Bo defaultowo też może ktoś z was zaryzykuje. Niestety nie dał. Ajajajajaj. Jeszcze raz. Zobaczmy, czy coś da. Emeczka. Aj, nie, nie chcę. Defaultowo nie jest taki hej hop. Nie jest taki hej hop. Możemy walnąć jakąś fajną battle. Na przy... Mastery są fajne. Pozdrawiam oczywiście. Widz tutaj Marchewa tak zwany z Twitcha. On lubi mastery. Zazwyczaj jak jest stream, to on lubi, żebym sobie walnął, także walniemy sobie. Marchewa oczywiście pozdrawiamy, na pewno odcinek obejrzy. I zobaczmy, co tutaj da, nie? Zobaczmy, co tutaj sypnie. Też fajna skrzynka, no naklejki, ta naklejka jest chora, nie? Naprawdę to jest ponad tysiąc złotych, naklejki niektóre, ja nie wiem skąd taka cena, ale naprawdę, tutaj środek dwieście coś, dwieście dwadzieścia, okej. Tutaj czterdzieści sześć, tu sześćdziesiąt osiem. Teraz dla nas po dwieście, dwieście sześćdziesiąt pięć, gitara. No ten bot wygrywa, ale dla nas. Oj nie. tysiąc złotych bot. Oj, musi coś mocnego. Oj, pięćset środek. trzysta, okej. Da jakieś, no nawet jak N S-a da. Nie, prawo pięćset. Ajajaj, no pula jest dobra, nie? No mówiłem, tysiąc złotych, patrzcie to, nie? Mastery, trzy tysiące siedemset, no to jest ponad program, nie? Także fajnie dało. Fajna moim zdaniem batelka. Mm, co bym mógł dać tutaj? Co byśmy mogli zrobić? Taką, taką, taką. Mm, i Neptuna. Taka o mieszanka. No wiadomo, to są takie ala procentówki. Tutaj mniej procentowo, tu procentowo, tu procentowo. No i tu procentowo, tak? No ale widzowie, no mówię, no dla mnie może dać, dla was nie musi, dla was może, a mi nie musi, tak? Ale to są moje takie propozycje.
Jeśli ja bym miał robić taki wabank, można powiedzieć, strzał za tysiąc, to uważam, że to jest dobre, nie? Patrz. Patrz, co się dzieje, patrz. I teraz. O jest. Henry tylko. Oj, dwieście dziewięćdziesiąt, no tak średnio, ale może. Oj, oj, oj. No daj tylko nie na mnie, omija nas ten drop. Ale jest dobry. Jest dobry drop. Ja nie mogę, jak nas omija. I teraz, dawaj, tu jest kosa, za dwójkę, za dwójkę, za dwójkę. pięćset złotych, nie mamy tego. Niestety, ale pula jest dobra. No tysiąc złotych i wygrywamy. dwa tysiące siedemset, spoko, nie? Spoko jest to profit. Spoko jest to profit. Myślę, że jak zaczęliśmy, tak skończmy. Walimy na dwóch, konduktor oczywiście. Uważam oczywiście, daję tutaj taki protip, że jeśli ktoś wali konduktora, mm, spoko jest na czterech, bo możesz dużo zgarnąć, ale na dwóch jest bardzo bezpiecznie, bo jak ma dać konduktor, to wam odda, a możecie zgarnąć dużo Henry. No i tym karambitem się wszystko zaczęło. Czy się skończy? Zobaczmy. No i niestety, aj, tutaj jest karambit, tu jest ten, no minęło, było blisko. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pisz komentarz, zgarnij rękawice, losowanie już jutro na streamie, okolice godziny piętnastej. Ja pozdrawiam cię serdecznie, widzu, dużo zdrówka dla ciebie i siemano.